Wydawnictwo BOSZ poleca. Antoni Rząsa, Rzeźba. Minialbum w wersji polsko-angielskiej prezentujący twórczość Antoniego Rząsy, rzeźbiarza urodzonego w Futomie na Podkarpaciu, później związanego z Zakopanem. Choć osobiście nie identyfikował się z żadnym wyznaniem religijnym, w swej twórczości skupił się przede wszystkim na tematyce chrześcijańskiej. Dotyczy to głównie motywów chrystologicznych, poruszających temat ludzkiego cierpienia, który wiąże się także z młodzieńczymi doświadczeniami artysty, sięgającymi okresu drugiej wojny światowej. Na uwagę zasługują szczególnie cykle takie jak Droga Krzyżowa czy Oświęcim. Album do nabycia w księgarniach i na w w w kropka bosz kropka com kropka p l. Zapraszamy!